Nie wiem.
<laughs> Gdzie Wodecki? Jest Wodecki. Dajcie tego Wodeckiego. Zbigniew Wodecki.
To była Izolda, smutniejsza od łez, niebieska jak ziemi tło. Jeszcze dziś wierny jej jest nocą mój cichy dom. To była Izolda, mądrzejsza niż ja, wierniejsza niż noce złe. Jak sadów różowa mgła, wiosną mi
Rozwiała się, lecz został cień i coraz większy liści szum. Gorliwe sny garbatych drzew, bielonych pni. Nim coraz krótszy będzie każdy dzień i coraz większy naszych gości tłum, do naszych drzwi zastuka ktoś, to może ty.
To była Izolda, smutniejsza od łez, niebieska jak ziemi tło. Jeszcze dziś wierny jej jest nocą mój cichy dom. To była Izolda, mądrzejsza niż ja, wierniejsza niż noce złe. Jak sadów różowa mgła, wiosną mi
Rozwiała się, lecz został cień i coraz większy liści szum. Gorliwe sny garbatych drzew, bielonych pni. Nim coraz krótszy będzie każdy dzień i coraz większy naszych gości tłum, do naszych drzwi zastuka Ktoś, to może ty.
Izolda, smutniejsza od łez, niebieska jak ziemi tło. Jeszcze dziś wierny jej jest nocą twój cichy dom. To była Izolda, mądrzejsza niż ty, wierniejsza niż w noce złe. Jak sadów różowa mgła znikła gdzieś pośród drzew, wielkich drzew.